Przez sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie Europy, ale była Polska w sercach ludzi, którzy za ojczyznę oddawali swoje życie.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Moi Państwo, sto dwadzieścia trzy lata dane było Polakom czekać na możliwość odśpiewania tego hymnu, tych słów. Dzisiaj pamiętamy o Piłsudskim, pamiętamy o Dmowskim, Paderewskim, Witosie, pamiętamy o Daszyńskim, Korfantym, bo to byli przywódcy. Ale jakże często zapominamy o tych szarych żołnierzach, których nazwisk już nikt nie pamięta. Miliony bezimiennych grobów, które oddały, oddały swoje życie po to, żebyśmy dzisiaj mogli mówić w języku polskim, po to, żebyśmy mogli dzisiaj śpiewać hymn.
Proszę Państwa, jedenasty jedenasty, a jednocześnie sto pierwsza rocznica. Same jedynki. Więc co dla Polaków ma być najważniejsze? Co ma być na pierwszym miejscu? Polska.
Musimy pamiętać, że to, o czym mówił pan dyrektor, krew, krew wylewana przez wiele pokoleń, przez sto dwadzieścia trzy lata w różnych powstaniach, w różnych tych też małych zrywach, tęsknota tych, którzy musieli wyjeżdżać, uciekać, emigrować za granicę, by tam tęsknić za Polskę, by tam kultywować polską tradycję, polską kulturę. Przecież najpiękniejsze dzieła muzyczne czy najpiękniejsze dzieła literackie powstawały w tęsknocie, ale za granicą, nie powstawały w Polsce. Najpiękniejsze dzieła sztuki powstawały właśnie wtedy, gdy Polska była pod zaborami. To też dzieci, bo przecież pamiętamy dzieci z Wrześni, kultywowały język polski, bo to, żeby mogło istnieć państwo, do tego, żeby istniało państwo, potrzeba trzech atrybutów. Języka, ten język polski był cały czas w Polakach, pomimo że szczególnie w zaborze rosyjskim, szczególnie w zaborze niemieckim próbowano go wykrzewić wśród mieszkańców, wśród Polaków, ale język to jest rzecz pierwsza. Druga rzecz to naród. Ten naród cały czas funkcjonował. To byli prawdziwi Polacy.
Pierwsza wojna światowa osłabiła państwa zaborcze, dzięki czemu stała się możliwa odbudowa niepodległego państwa polskiego. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli, rozbiorów, obcego panowania, w końcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odrodziło się państwo polskie. Marzenia Polaków stały się rzeczywistością.
Polska to nasza ojczyzna, ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia, to ta nasza mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko.
Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny gdy zrozumiesz, to jest Polska, gdy zobaczysz gdzieś topole królujące ponad polem. To jest Polska, gdy zobaczysz połowę wrzosy rozbłyskane w kroplach rosy. To jest Polska, kiedy drogim jest ci w życiu żyto srebrne przy księżycu. To jest Polska, ujrzysz biały krzyż wycięty, hełm i piasek święty. To jest Polska.
Ale też muzyka. Czy to Moniuszko, czy to Paderewski, który też jednak włączył się w działania polityczne, czy to Fryderyk Chopin, że wymienię tylko te osoby, to też są Polacy, którzy tworzyli piękne, piękne dzieła muzyczne w czasie zaborów. Mam nadzieję, że tak duża ilość Państwa, dziękuję, że przyjęliście nasze zaproszenie, zagrają dziś wiele pięknych utworów dla tych, którzy chcieli tutaj przyjść. Życzę wszystkim pięknej zabawy. Wam życzę, żebyście dali nam choć trochę tej prawdziwej Polsce, Polski, w której żyjemy i z której możemy być dumni. Dziękuję.